To jest czwarty i ostatni odcinek z serii o książkach, które moim zdaniem każdy rodzic powinien przeczytać. W poprzednich trzech mówiliśmy o relacji i szacunku, to był Jesper Juul, o mózgu dziecka, książka autorstwa pana Siegela i pani Bryson, i o motywacji wewnętrznej Alfiego Cohena. Dziś będzie o książce, która przenosi nas z poziomu jak wychować dzieci na poziom jak wychować samego siebie, żeby być lepszym rodzicem. Klasycznie. Zacznijmy od jakiejś sytuacji. Pomyśl o takiej, w której twoje dziecko robi coś, co totalnie wyprowadza cię z równowagi. Kompletnie poza proporcją. I zanim jeszcze zdążysz pomyśleć, już reagujesz. Krzykiem, ironią, może chłodnym milczeniem, dystansujesz się, wycofujesz się z relacji. Shefali Tsabary mówi, w tym momencie nie reagujesz już na dziecko, reagujesz na coś w sobie, często na własne, nierozwiązane emocje z dzieciństwa. Cześć, nazywam się Patryk Bukowiecki. Zawodowo inwestuję w nowe technologie, a prywatnie jestem tatą trójki dzieci. Mimo braku ojca i trudnego dzieciństwa, obecnie pomagam rodzicom w rozwoju osobistym w duchu empatii i rodzicielstwa bliskości. Świadomy rodzic to książka, która mówi wprost. Nasze dzieci są naszymi największymi nauczycielami. Jeśli mamy odwagę się temu przyjrzeć, zobaczymy, że wiele trudnych sytuacji nie wynika z problemów z dzieckiem, ale z naszych własnych schematów, oczekiwań, lęków, nierozwiązanych problemów. Shefali łączy psychologię z mądrością tradycji wschodu i zachęca, by wychowanie było procesem wspólnego wzrastania dziecka i rodzica. Jesteście na to gotowi? Większość z nas wychowuje dzieci w oparciu o nieuświadomione programy. Dziecko powinno być grzeczne. Dziecko musi mieć dobre oceny. Dziecko nie może nas zawieść. Dziecko świadczy o mnie. Tsabary mówi, te programy rzadko są tak naprawdę nasze. Często to echo tego, jak sami byliśmy wychowywani. I dopóki nie zobaczymy tych schematów, będziemy reagować automatycznie zamiast świadomie. Bo świadomy rodzic to taki, który pyta, dlaczego ta sytuacja jest dla mnie tak ważna? Dlaczego mam aż taką dużą złość? Co we mnie tak mnie odpala? A dopiero potem zajmuje się reakcją dziecka. Zauważcie, że jest różnica między co jest ze mną nie tak, a ciekawe, dlaczego tak się zachowuje. Różnica jest w tonie, bo krytyk, ten nasz wewnętrzny, często kryje się nie tylko w słowach, ale nawet w tym, jak dobieramy ton głosu. Zwróćcie na to uwagę. Najważniejsze lekcje z tej książki. Lekcja pierwsza. Dziecko nie jest projektem do zrealizowania. Twoim zadaniem nie jest uformować dziecko według własnej wizji, tylko towarzyszyć mu w odkrywaniu, kim ono naprawdę jest. Wiem, że niewielu z nas miało przywilej mieć takich rodziców, ale hej, po to tu jesteśmy. Lekcja druga. Każdy konflikt to lustro. Kiedy czujesz silną reakcję, zatrzymaj się, zadaj sobie pytanie, czy to jest o nim, czy może o mnie. Lekcja trzecia. Praca nad sobą to najlepszy prezent dla dziecka.
Dzieci uczą się od nas nie tylko tego, co mówimy, ale przede wszystkim tego, jak żyjemy. Świadomy rodzic inwestuje w swój rozwój, żeby dawać przykład autentyczności i spokoju. Dlatego z całej siły przybijam Tobie mocną piątkę, że tu jesteś. Pamiętam moment, kiedy mój syn powiedział mi coś w złości, a ja poczułem w środku taki sam ból, jak wtedy, gdy w dzieciństwie słyszałem podobne słowa od dorosłych. Dawniej odpowiedziałbym atakiem, ale wtedy dzięki lekturze Shefali udało mi się zrozumieć, że to nie tak działa. Zrobiłem więc pauzę i powiedziałem sobie, że to nie mój syn mnie rani, to jest jakaś część mojej przeszłości, która się we mnie odzywa. I myślę, że kiedy postanowiłem wtedy zachować spokój i zatrzymać tę refleksję wewnętrzną dla siebie, ta rozmowa przebiegła zupełnie inaczej niż poprzednie. Dziś więc spróbuj jednego ćwiczenia z tej książki. Gdy dziecko zrobi coś, co cię odpala, zanim zareagujesz, weź 3 głębokie oddechy i zapytaj siebie, co to mówi mi o mnie. Może odkryjesz, że źródło tej reakcji jest w czymś, co wydarzyło się już dawno temu. Tym odcinkiem zamykamy serię o 4 książkach, które mogą zmienić Twoje rodzicielstwo. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Komentujcie, wracajcie do innych odcinków, sugerujcie swoje ulubione książki. Słyszymy się i widzimy w komentarzach. Cześć!